Lubawka i Karpacz wycofały się już z organizowania skoków narciarskich. Powodem jest brak śniegu. Nie odpuszcza Szklarska Poręba, która przenosi część rywalizacji do pobliskiego Harrachowa.
Jak, jak ja to zawsze mówię i, i, i sport mnie tego nauczył, że trzeba walczyć do końca. Natomiast ta walka przyniesie kilka pozy- pozytywów, takich jak yy, powrót do pierwszej trójki yy, województw w Polsce, bo tak kiedyś byliśmy, jeszcze za dawnych czasów, a dzisiaj jednak spadamy już na czwarte miejsce, czyli powrót tych dyscyplin, które u nas upadły, jak skoki narciarskie, jak kombinacja norweska, warto o to walczyć. Wiarygodność dzisiaj i zorganizowanie tej imprezy y, pozwoli nam y, być traktowanym w Polsce już poważnie, że w, w sytuacjach trudnych warunków śniegowych, klimatycznych potrafimy podjąć się takiego ciężkiego zadania i zrobimy to.
W Karpaczu uroczysta ceremonia otwarcia dziewiętnastego lutego. Tutaj na deptaku spotykamy się o szesnastej trzydzieści.
I to tyle, jeżeli chodzi o wydarzenia sportowe w Karpaczu. Brak śniegu popsuł organizatorom szyki, choć prezes Dolnośląskiej Federacji Sportu widzi też pozytywy.
Naprawdę tutaj nie, nie widzę jakiegoś większego zagrożenia. Jedyny problem to mamy z saneczkarstwem w Karpaczu, ponieważ to wymaga około tygodnia mrozów.
Spadek temperatur zapowiadany jest na przyszły tydzień. Czy jednak utrzymają się one odpowiednio długo? Tego nie wiadomo.